Jedne mniej, a inne bardziej fascynujące. A mnie akurat ta historia zafascynowała. No cóż, miłego czytania. Tam, gdzie nie pada, Michael Sowa, ballada o śląskim Teksasie, ważne, napisana w języku w gwarze śląskiej. Ja będę, albo niech będę złośliwy, w języku śląskim. I co najważniejsze, tutaj pewne trudniejsze zwroty są oczywiście napisane bardziej po polsku, abyśmy mogli wiedzieć, o czym bohaterowie mówią. Wydawnictwo Lira i myślę, że na tym skończę ten mój pierwszy krótki film na, o spotkaniu, o literaturze. No cóż, Swoimi słowami.